Tak się zastanawiam, czy wy też macie poczucie, że od jakiegoś już czasu dzieciom serwuje się przemieloną papkę. O co mi chodzi w temacie przemielonej papki? Pamiętam, że kiedy sam byłem dzieciakiem, czytało się baśnie. I to były baśnie różne, różniaste. Oczywiście już wtedy był problem z tymi prawdziwymi Grimmami, już wtedy to było ugrzecznione, ale nadal źli byli pokonywani, w tych baśniach była śmierć, była krzywda, był smutek, w zasadzie no wiele z tych baśni kończyło się po prostu źle, a nawet jeżeli kończyły się dobrze, to czasami pozostawały, pozostawiały po sobie taki posmak goryczy na języku, posmak takiego mroku. Ja pamiętam do dziś, jak bardzo wstrząsnęła mną dziewczynka z zapałkami i przyznaję, nienawidzę tej baśni, bo to była najsmutniejsza rzecz, jaką czytałem w moim dziecięcym życiu. Ale zastanawiam się, czy dziś idziemy w dobrym kierunku. Bo wiecie, książka dla dziecka to ma być książka przede wszystkim bezpieczna. Wiele się mówi o bezpieczeństwie, o tym, że to nie może szkodzić, ma pomagać. I tak dziś baśnie, nawet te przemielone już, które czytałem ja w swoim pokoleniu jako dzieciak, czyli powiedzmy te dwadzieścia pięć, a nawet i dalej, pod prawie trzydzieści lat temu, że te baśnie już wówczas bardzo mocno zmienione, dziś doczekały się jeszcze większych zmian. Tam nie ma śmierci, tam często po prostu ci źli bohaterowie byli przeganiani i choć sam nie czytałem tych baśni, wiele, wiele takich elementów napotkałem w sieci oburzonych rodziców, którzy mówią, co się stało z prawdziwymi baśniami. I ja zastanawiam się, czy takie na siłę roztaczanie parasola bezpieczeństwa nad dzieckiem jest dobre. Dzisiaj mam książkę, wokół której właśnie na ten temat chciałbym porozmawiać. To jest moja ulubienica, jeżeli chodzi o książki dziecięce, mogę to powiedzieć już chyba wprost. Kiran Millwood Hargrave z najnowszą swoją powieścią, wydaną przynajmniej w Polsce, Sofia, dziewczyna z kościanego domu, w tłumaczeniu Marii Jaszczurowskiej. Skąd możecie kojarzyć tak autorkę? Możecie ją kojarzyć z Dziewczyny z atramentu i gwiazd, również tłumaczonych przez Marię Jaszczurowską i w ogóle podobna okładka, co mi się bardzo, bardzo podoba. Oraz Wyspy na końcu świata, również w tłumaczeniu Marii Jaszczurowskiej, choć tutaj okładka już zdecydowanie inna, no dobrze, niebieska, ale powiedzmy, że tutaj gdzieś to jest y, powiązane ze sobą i od razu zaznaczam, te książki nie mają ze sobą nic wspólnego poza nazwiskiem autorki. No ale właśnie. Wokół tej książki chciałem zastanowić się, czy takie roztaczanie parasola bezpieczeństwa bezwzględnego nad, dzie- nad dzieckiem jest rozsądne, bo to mi przypomina sytuację też stricte książkową z lektury Ponad wszystko Nicole Yoon, gdzie tam dziewczyna była przez swoją matkę chroniona przed całym światem, ta wmówiła jej chorobę tylko po to, żeby nic jej złego nie spotkało. I mam takie wrażenie, że my serwujemy dzieciom to samo, może nie na poziomie wychodzenia z domu, może my nie zabraniamy dziecku kontaktu z rzeczywistością poza domem, ale dając tego typu historie, historie, które unikają za wszelką cenę jakiegoś zła, czy jakichś głębszych emocji, które mogą pozostawić po sobie negatywne skutki, czy my tych dzieci nie pozbawiamy tej najważniejszej wartości, którą wynosi się z książek, czyli wartości emocjonalnej, tego, żeby coś nas gryzło po lekturze, żeby w nas pozostawało, bo taką książką są książki Kiran Millwood Hargrave i to nie tylko Sofia, dziewczyna z kościanego domu, ale wszystkie inne, które czytałem, które wam tutaj pokazałem również. No właśnie. Parę słów o książce i do tematu sobie wracamy. Opowieść traktuje o Sofii, dwunastoletniej dziewczynce, która do tej pory żyła sobie spokojnie ze swoją matką, która jest osuarystką, czyli rzeźbiarką w kościach. Tworzy mistyczne, niemal magiczne przedmioty właśnie z kości, wspaniałe budowle, od najmniejszych gadżetów, ozdóbek po naprawdę fantastyczne rzeczy, no które można powiedzieć mają magiczne właściwości. Sofia ma młodszego braciszka i w ich życiu zaczyna się dziać niedobrze w momencie, kiedy ich matka zostaje pojmana, a przynajmniej jest ścigana przez władze. Nie wiedzą dlaczego, nie wiedzą za co. W każdym razie domyślają się, że ma to związek właśnie z tym zawodem, który matka wykonuje, z tym zawodem, który niesie ze sobą wiele pytań pozostawionych bez odpowiedzi. Co gorsza, jakby nasi bohaterowie mieli za mało na głowie, wszak muszą odnaleźć swoją matkę, bo życie we dwójkę, kiedy ma się dwanaście lat i młodszego małego braciszka, no wcale nie jest czymś pozytywnym, ani czymś, na co ktokolwiek by się pisał, to okazuje się, że jeszcze trafiają do sierocińca zarządzanego przez bardzo tajemniczą zakonnicę imieniem Rosa. I oczywiście rodzeństwo pragnie stamtąd uciec, przy okazji też odkrywając tajemnicę, co też się stało z matką. No i właśnie, taką mamy tutaj historię, czyli można powiedzieć przygodówka dla dzieciaków, dla młodszej młodzieży, jak najbardziej tak. Tyle tylko, że Kiran Millwood Hargrave robi to, w czym jest najlepsza, czyli sieje zamęt, zadaje pytania bez odpowiedzi, stawia bohaterów przed trudnymi wyborami, pokazując niejednoznaczne ścieżki. I właśnie, nie jest przypadkiem, że ja właśnie w kontekście tej książki chciałem z wami pomówić o tym, albo raczej do was pomówić yy, o problemie moim zdaniem, bo inaczej tego nazwać już nie mogę, problemie właśnie ugrzeczniania książek dla dzieci, pokazywania czerni i bieli, czegoś no w zasadzie bardzo stabilnego, bo życie, uwaga, uwaga, wielki spoiler życiowy, nie jest czarno-białe, pełno w nim odcieni szarości. I wydaje mi się, że to jest bardzo istotne, żeby dzieciakom przynajmniej tę szarość do głów wtłaczać, żeby pokazywać, że nic nie jest takie jednoznaczne w prawdziwym świecie, jak mogłoby się wydawać. No i właśnie, Hargrave po raz kolejny udowadnia, że tak jest w istocie, choć tym razem bierze na temat coś bardzo, bardzo delikatnego, mianowicie miłość. Pamiętamy, Harry Potter, miłość. Miłość to jest siła, która zwycięży nawet śmierć. Miłość to jest siła, która zwycięży wszystko. Pytanie, które zadaje Hargrave w tej książce i pytanie, które dla mnie jest pytaniem mistrzowskim, to jest to, czy miłość, którą darzysz jakąś osobę, czy nawet wzajemna miłość, może prowadzić do czegoś złego? Czy miłość w obrębie rodziny może prowadzić do skrajnego zaślepienia, do działania tym samym na szkodę innych, wszak inni nie liczą się, kiedy ważne, ważni są ci, których kocham ja. Kiedy najważniejsze jest to, co dla mnie jest najcenniejsze. Hargrave porusza ten temat w, mo- w moim zdaniem z mistrzowską precyzją, wchodząc bardzo głęboko, jeżeli chodzi o literaturę dziecięcą, tam młodzieżową, w taki temat, bo to nie jest temat łatwy i wydaje mi się, że nawet w książkach dla dorosłych to nie jest temat tak bardzo oczywisty, ale za to jest to temat, który budzi gdzieś do myślenia, pobudza nas. Czy ta miłość faktycznie niesie ze sobą samo dobro, czy miłość wzajemna, czy rodzina może krzywdzić innych właśnie za, za właśnie tym faktem, że istnieje, tym faktem, że ta rodzina jest stabilna i działa tak, jak działać powinna. To jest właśnie temat, który porusza ta książka. Co mi się tutaj bardzo podoba, to jest fakt, że nie mamy już światów wykreowanych, fantastycznych, a w zasadzie mamy tutaj świat rzeczywisty, Włochy, Siena yy, i czasy, trudno mi tutaj określić, ale to są czasy, w których panowała zaraza ospy, kiedy wiele osób właśnie umierało na ospę. No i tutaj też mamy w rodzinie takie przypadki, też wokół gdzieś tam poruszają się tego typu przypadki. I tak, mamy właśnie ten świat realny, mamy tutaj nawiązanie do realnych wydarzeń, mamy nawiązania do realnych miejsc, co dla mnie też zawsze jest wartością dodaną, bo jakoś tak fajnie jest mi czytać książkę, w której, mm, zwłaszcza dla dzieciaków, w której może nie tyle uciekamy od tej rzeczywistości, bo pytanie, czy dzieci muszą aż tak uciekać od rzeczywistości. Najlepiej, żeby najpierw ją poznały w ogóle, prawda? Yy, więc yy, to mi się tutaj bardzo podoba. Kolejny plus, znowuż wchodząc w tę tematykę ochrony przed, yy, przed złem, ochrony dziecka tym parasolem mitycznym przed wszelkimi niegodziwościami, to jest pokazanie jednego z bohaterów pobocznych, który no, gdzieś tam pretenduje do miana ważniejszego bohatera i jego postępków, bo z jednej strony można byłoby uznać, że to nie jest postać jednoznaczna, jest to wręcz postać bardzo, bardzo, bardzo niejednoznaczna. Z trzeciej strony znowuż, wiele tych stron mamy w przypadku tej powieści, to jest pokazanie tego, jak bardzo my opieramy się na pozorach i czy te pozory faktycznie są takie ważne, co jest w życiu ważne, a co ważniejsze, a co tak naprawdę nie jest istotne, jak do tego wszystkiego podchodzą ludzie i co my możemy z tym zrobić, jak my możemy zmienić siebie, żeby inni nas zaakceptowali.
No tak, Hargrave zdecydowanie nie bawi się z dzieciakami w głupie parasoliki i mówi tak jak jest. Mówi tak jak jest, co oznacza, że pokazuje młodemu czytelnikowi już ogrom niesprawiedliwości dominującej na świecie. I to jest rzecz, przed którą sądzę wielu rodziców chciałoby swoje dzieci ostrzec, uchronić jak najdłużej się da. Wszak lepiej jest pozostawić dziecku wiarę w świętego Mikołaja, wiarę w zajączka wielkanocnego, aniżeli obudzić w nim poczucie, że na świecie wcale nie jest bezpiecznie, że ludzie nie są wcale tak cudowni i nie wszystko jest takie piękne i kolorowe. Hargrave to robi i robi to w sposób bardzo bezpośredni, stawiając przed trudnymi wyborami i też trudnymi takimi zakrętami moralnymi nie tylko młodego czytelnika, i mówię to na swoim przykładzie, kiedy czytałem tę książkę i sam się zastanawiałem, co ta bohaterka powinna w tym czy w tym momencie tak naprawdę zrobić, co mogłaby zrobić inaczej, co te osoby otaczające ją mogłyby zrobić inaczej. To mi się podoba, że dominuje tutaj jednak szarość. Szarość, która nie dotyka głównej bohaterki, co znowuż nam czyni tę książkę e, książką dziecięcą, tak? Bo musimy mieć jakąś reprezentację tego bohatera, który jednak będzie nas wprowadzał w ten świat, jednocześnie samym będąc nieskalanym. To jest też cecha baśni i dla mnie Hargrave właśnie uprawia coś, co choć można byłoby powiedzieć na pozór niewiele ma wspólnego z klasyczną baśnią, tą baśnią uprawianą przez Perraulta, Grimmów czy Andersena, ale właśnie z tą baśnią, którą można byłoby dziś uznać za nowoczesną baśń, taką baśń uszytą na miarę naszych czasów, na miarę sytuacji, która dzisiaj panuje. I widzę tutaj też szereg nawiązań do sytuacji społecznych, których sami jesteśmy świadkami. Nie wiem, czy słusznie, nie wiem, czy, ty, czy to nie jest w tym momencie jakaś nadinterpretacja, że ja czytając właśnie książkę dla dzieciaków dostrzegam w niej więcej niż w niej faktycznie jest. Z drugiej strony, jeżeli faktycznie te nawiązania nie były przypadkowe, no to mamy do czynienia z czymś jeszcze lepszym niż spodziewałem się tego na początku, czyli z książką, która jest wielowarstwowa, docierająca do różnego pokolenia, do różnego odbiorcy w różny sposób, co znowuż sprawia, że ja mogę się rozpływać nad nią. I tak, ja tradycyjnie nie zaskoczę was, polecając wam książkę Kiran Millwood Hargrave, w tym przypadku Sofia z Kościanego Domu, ale i oczywiście też Dziewczynka z Atramentu i Gwiazd, czy Wyspa na końcu świata, bo to są naprawdę książki, z których każda niesie coś mądrego, każda niesie bardzo mądry przekaz, każda sprawia, że jednak trzeba troszeczkę pomyśleć. I to jest coś, co ja sobie w takich książkach bardzo, bardzo cenię. Co się tyczy samej tej książki, też chciałbym zwrócić uwagę, choć rzadko to robię, na to, jak pięknie ona została wydana. Bo spójrzcie, raz, że twarda oprawa i zdobienia, no do tego przywykliśmy, zresztą wydawnictwo literackie nas nie zawodzi w tym temacie.
ale też piękne zdobniki w środku. Niemalże każdy rozdział ma inne, no one się potem powtarzają, ale inne zdobienia stron, o, można powiedzieć ramki zbudowane troszeczkę inaczej i fajnie to wygląda. Ja takie rzeczy lubię, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że niektórzy lubią mieć po prostu białą, czy tam powiedzmy kremową umownie kartkę, która y, nie odwraca uwagi od tego, co czytamy. Mnie akurat takie ozdobniki bardzo się podobają, a wy sami zdecydujcie. Tak, dajcie mi znać, co wy sądzicie na temat właśnie roztaczania tego parasola bezpieczeństwa nad dzieckiem i czy to nie ja mam jakąś paranoję, czy to nie jest tak, że to ja zauważam coś, czego tak naprawdę nie ma, czyli ugrzecznianie tej historii, ugrzecznianie baśni, sprawianie, że to dziecko nie ma możliwości w ogóle gdzieś obcować z tym światem mniej jednoznacznym, z tym światem bardziej złożonym, bardziej szarym. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie i jeżeli też to zauważacie, to czy uważacie, że to jest dobre? Czy jesteście może takiego zdania jak ja, że sądzicie raczej, że powinniśmy jako odpowiedzialni dorośli dziecko wprowadzać w ten świat, żeby ono potem było z tym światem oswojone, a nie przeżywało wielkich rozczarowań, czy też mm, jakiegoś wielkiego zdarzenia z rzeczywistością, która będzie zupełnie inna niż w głupiutkich, uproszczonych bajeczkach. Czekam na wasze komentarze. Sofię polecam wam raz jeszcze, bo pokochacie tę bohaterkę, jednocześnie zapewniam was, że jest to lektura bardzo bezpieczna dla młodych osób, piękna i wzruszająca. Także czego chcieć więcej? Czytajcie i trzymajcie się ciepło. Cześć!